Jedliście kiedyś kartoflankę z parówkami? No to myślę, że będziecie mieli okazję. Będziemy mieli, e, potrzebowali do tego e, ziemniaki, gałkę muszkatułową, szpinak, troszeczkę e, marchewki, szczypiorek, natkę z pietruszki, kawałek selera, śmietanę, sól, pieprz, masło, parówki, no i tak jak tutaj widzicie oczywiście szpinak, ale też i troszeczkę bulionu mięsnego. Tak więc startujemy. Naszą przygodę z kartoflanką rozpoczynamy od tego, że w garnku roztapiamy masło. Yy, ziemniaki, seler i marchew kroimy w kostkę i dusimy gdzieś tak przez pięć minut, aż się masło weźmie, rozpuści razem z, naszym, z naszymi warzywami. Co dalej, jak nam się warzywa uduszą? Dolewamy bulion, możemy go z kostki zrobić i przez dwadzieścia minut gotujemy, aż się bardzo fajnie nam elegancko ugotuje. Ziemniaki, warzywa, to wszystko uduszone ma nam się ugotować. W dalszej kolejności nasze parówki kroimy na kawałeczki i wrzucamy do... Oj, musimy przybliżyć. I wrzucamy do naszej zupy, a także naszą zieleninę, czyli szpinak, natkę z pietruszki i szczypiorek. I to wszystko możemy sobie jeszcze też przez kolejne dwadzieścia minut gotować elegancko. Ostatnim etapem naszej kartoflanki z parówkami jest to, że wlewamy e, połowę szklanki śmietany, doprawiamy solem, solą, ewentualnie pieprzem, gałką muszkatułową i w ten sposób mamy fantastyczną zupkę, bardzo smaczną, bardzo pożywną. W komentarzach napiszcie, jak Wam wyszła. Serdecznie pozdrawiam.